Chcesz zdjąć tipsy, ale nie wiesz, jak zrobić to w bezpieczny i bezinwazyjny sposób, nie niszcząc przy okazji tipsów ani naturalnej płytki paznokcia? Mam na to sposób. Żeby nie uszkodzić tipsów, ważne jest, żeby Twoje tipsy były bardzo wysokiej jakości. Do tego sposobu potrzebujemy płynu, ciepłej wody i opcjonalnie możesz jeszcze dodać olejku lub oliwy. Patyczek do manikiru też może się przydać. Teraz moczymy nasze dłonie przez około dziesięć do dwudziestu minut, starając się cały czas delikatnie podważać tipsy. Moje dłonie są już namoczone, więc patyczkiem do manikiru staram się delikatnie je odkleić od paznokcia. Kiedy wszystkie tipsy mamy już zdjęte, osuszamy je dokładnie na ręczniku papierowym. Kiedy nasze tipsy są już suche, ponownie bierzemy patyczek do manikiru i nawijamy naklejki na ten patyczek, pozbywając się ich z tipsa. Jeżeli mocowałaś tipsy za pomocą kleju, to jego pozostałości możesz pozbyć się za pomocą baferka lub frezarki. Teraz w pełni oczyszczone tipsy należy odłożyć do akrylowego pudełka, żeby się nie zniszczyły oraz nie